Nie pozwólcie im zabrać hełmu! Na górę!
Doni, uwaga, łap!
Mam!
Słyszałem, że macie coś, co jest nam potrzebne. Dezodorant?
Mam! O! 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 O!
Hej, uważaj, burczymucho! O, burczymucha! To po prostu idealna ksywka! Koleś ma oczy wielkości arbuzów, ale z celowaniem to u niego słabo.
Nie!
O, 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 Leo, to ty?
To na nic, Leo! Biegnij! Uratuj Karai! My zadbamy o siebie!
Zgoda! Mam tu wasz hełm, pokraki!
Wy dwaj wykończyć żółwie. My odzyskamy Kabuto.
Dlaczego mucha wleciała prosto w pajęczą sieć?
Bo pająk został bez żadnej obstawy.
A, czyżbyś chciał ubić interes?
Hełm w zamian za Karai.
Niech tak będzie. Moi ludzie zaraz ją wypuszczą z lochu.
Wychowałeś ją, a teraz zamknąłeś w celi? Jak mogłeś to zrobić?
W każdym konflikcie zwycięzcą jest ten, kto jest gotów posunąć się dalej niż przegrany.
Ach, wypuść mnie!
A teraz oddaj mi Kuro Kabuto!
Skąd mam wiedzieć, że mnie nie zaatakujesz, jak oddam ci hełm?
Oczywiście, że cię zaatakuję. Sądziłeś, że wywiniesz się z tego bez walki?
Jakie to żałosne. Ale niczego innego się nie spodziewałem, skoro szkolił cię ten nędzny tchórz Splinter. Popełniłeś błąd, przychodząc tu sam.
Nie jest sam.
Przyszliście!
Na dobrą imprezę zawsze.
Karai jest córką Splintera, więc musimy ją uratować. Shredder zasłużył na porządną młóckę!
Hyga!
Ha! Oddawaj mój hełm!
O!
Sądzicie, że zdołacie mnie pokonać, głupcy?
Nie, ale sądzimy, że zdołamy uciec z Karai!
A! Nigdy nie wyjdziecie stąd żywi!
Chcesz hełm? To masz!
Co? A!